Mi ktoś tutaj mówi, a po co ty to mówisz tym ludziom? Przecież oni są całkiem inni. Zgadza się. Oni są kompletnie inną wersją mnie. Jesteś kompletnie inną wersją mnie, rozumiesz? Ja jestem kompletnie inną wersją ciebie. Ty robisz to, ja robię to. To jest takie wielowymiarowość tego działania naszego. A wzajemnie się uzupełniamy, wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się całym życiem. Coś ty robisz, coś ja robię. Piękna sprawa, nie? Uświadom to sobie, że nie jesteś sam. Jesteśmy wszyscy połączeni. W połączeniu mamy taką siłę, że jak wszyscy będziemy robić swoje, a nie przejmować się głupotami typu, że ktoś nas zaprogramował, że telewizję słuchamy i słuchamy jakichś głupot, to sam zobaczysz, że to się wszystko pozmienia. Sam to zauważysz. Po swoim ciele, bo twoje ciało się będzie zmieniać. Twoje życie wkoło. Tylko trzeba się odważyć. To jest takie proste. Po prostu pyk, koniec, działa. Leci. <laughs> No. Trzymaj się.